Siemanko, witajcie wszyscy. Dzisiaj będzie unboxing aż 4 mystery boxów, które kupiłem sobie na święta ze Spiders Forge'a. Dodam tylko, że na tą paczkę czekałem dość sporo, więc jeśli te pająki żyją, to naprawdę polecam tutaj Spiders Forge, ale no cóż, zobaczmy, jak wygląda sytuacja z tą paczką w środku. Oby to wszystko było żywe, mam nadzieję, bo 3 dni jednak robi swoje w trasie. Dobra, jest boksik. No i dobra, zajrzyjmy do środka. Jest tu tego dosyć sporo. O ja, naprawdę galanta paka. Heatpack jest niestety już zimny. No ale dobra. O, dostałem jeszcze jakieś słodycze. Bardzo dziękuję. No ale dobra, nie na słodyczach mi tu zależy. Ojeju, ile papieru. Chyba wiem, co to oznacza. No ale dobrze, zobaczmy. Nie no, jeszcze taki ten heatpack w sumie nie jest zimny, tylko letni, bym powiedział. Więc może jest nadzieja. Dobra, rozpakujmy to, bo zżera mnie już ciekawość, w jakiej kondycji są te zwierzęta przy tych temperaturach, jak sobie poradziły, bo jedna z moich paczek ucierpiała niestety, które nadałem, a więc nie wiem, czego tutaj się za bardzo spodziewać, ale solidne pakowanie na pewno. Pytanie tylko, jak to wygląda w środku. Zobaczcie, jest tu naprawdę wiele ptaszników i wychodzi na to, że chyba większość żyje. Jestem naprawdę zaskoczony. Teraz tak, ogólnie mystery boxy zakupiłem sobie takie 4. Wszystkie przywędrowały w jednym zamówieniu. W związku z tym mam tu 4 karty z gatunkami. Bardzo fajnie. No i muszę zobaczyć, co się tu kryje. To co, może zacznijmy od najmniejszego, bo muszę te pająki z całości tutaj paczki wyizolować jakoś. Dobra, jestem ciekawy, co się tutaj wydarzy w tym odcinku. Co tutaj mamy? Dziękujemy za zakup. Lista ptaszników. O proszę.
Zestaw z Afryki, jednym słowem. Dobra, pierwszy Mystery Box już rozszyfrowałem fajnie, bo Patryk mnie tutaj wyręczył, posklejał mi taśmą odpowiednio dobrane Mystery Boxy. A więc zobaczymy zaraz, co jest w boksie numer 2. O proszę! Też fajna niespodzianka, nie powiem. Spokojnie, ja sobie to na razie tylko czytam, zaraz i wy to wszystko zobaczycie. Teraz boksik za 50 zł numer 2. Jak mówiłem, spokojnie, zaraz wszystko sobie zobaczycie. O proszę! Będzie się czym zajmować, naprawdę. Słuchajcie, jest już naprawdę świetnie, bo z tego co widzę w tych trzech boksach, które tutaj sprawdziłem do tej pory, wychodzi na to, że wszystkie pająki żyją, co jest dla mnie naprawdę, naprawdę dużym zdziwieniem, przyznaję, bo ostatnio wcale ciepło nie było. No ale dobra, sprawdzam sobie, co znajduje się w ostatnim, największym z boksów, czyli box. Wszystkie te boksy są ogólnie dla zaawansowanych, także też warto o tym wspomnieć chyba. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. No spoko, fajnie. <laughs> Diabłów z Afryki na pewno mi przybyło. Tyle trzeba przyznać. Ale mam tutaj również nowe gatunki, także bardzo fajnie. Zobaczcie sami, co tu przyszło. To tak, zacznijmy od pierwszego boksa, najmniejszego, tak jak pokazywałem zgodnie z listami. Czyli mamy tutaj tak, Murinus usambara L1, L2, Pelinobius muticus L2, L3 i ptasznik śnieżny Heteroscodra maculata. Także całość jest z Afryki. Tutaj wszystko jest żywe, sprawdzałem, bardzo fajnie. Dobra, a więc drugi boksik. Tutaj już jest coś dla mnie nowego, nie wiem czy poprawnie wypowiem. Ornithoctonus aureotibialis, a więc coś dla mnie nowego. Oprócz tego mam tutaj Poecilotheria striata, a więc też nowa odmiana Poecilotheria wjechała do mnie na hodowlę. Heleiobrachys discolor Black, czyli coś, co niedawno ode mnie wyjechało. Już jest w stadium L3, a więc nie jest to już mały pająk. No i ogólnie kolejna śnieżynka i kolejny diabeł z Afryki. Bardzo fajnie. Będę miał już kilka młodych murinusów, więc adrenaliny na pewno mi tutaj nie zabraknie na hodowli.
I dobra, Heterothele gabonensis, to jest trzeci już boksik za 5 dyszek. Czyli tak, Heterothele gabonensis, L2, kolejny Muticus, bardzo fajnie, w takim samym stadium, a więc jest szansa na parkę, ekstra. Poecilotheria ornata, mam ornatkę jedną, ale już dużą, a więc spoko, czas może wyhodować kolejną. No i kolejny Huahini. Ha! Ktoś dostanie Huahini, bo to już będę mieć chyba 3, a więc jeden chyba pójdzie na wydanie. I tutaj wszystko wskazuje na to, że pajączki są żywe. Nie widziałem, żeby tutaj któryś się nie poruszał, także fajnie. Jedziemy do następnego, ostatniego i największego zarazem boksu. No i zobaczcie sami, to jest największy z boksów, który otrzymałem tutaj. I mamy tutaj tak, Harpactira pulchripes 1L2, czyli też już mam parkę, bardzo fajnie. Heleobrachys fimbriatus. Wow, no powiem Wam, że zajrzałem też do tej kliszóweczki poza kadrem, żeby tylko sprawdzić, czy żyje. I bardzo ładna samiczka. Oprócz tego kolejna śnieżynka Heteroscodra maculata i kolejny diabeł z Afryki, również odmiana Usambara. Ha, no i oczywiście Ceratogyrus darlingi, jednorożec. A więc no, konkretnie dojechało tego. No i słuchajcie, najbardziej jestem ucieszony, że te pająki wszystkie, mimo tak długiego czasu w podróży i tego, że hitpack no, nie był już nawet ciepły, a letni, kiedy otrzymałem paczkę, a czekałem na nią 3 lub 4 dni. No jestem pod ogromnym wrażeniem. Wszystko dotarło żywe. Chociaż spodziewałem się, prawdę mówiąc, że to wideo właśnie, które oglądacie teraz, będzie w celach reklamacyjnych. A więc wszystko bardzo fajnie. Pająki dotarły żywe. Jestem z boksów bardzo zadowolony, nie mogę powiedzieć, bo hodowla znacznie się powiększyła i to całkiem ciekawe gatunki. A ile razem pająków dostałem? Zobaczmy. No i mamy tak, tutaj mamy razem 9 pająków, 12 i tutaj mamy 2, 4, 5, a więc dojechało dzisiaj 17 pająków na moją hodowlę. Oczywiście wideo z aranżacji kliszówek tutaj i matchboxów dla tych pająków no nie nagrywam, bo domyślacie się pewnie, że zajęłoby mi to dosłownie cały dzień, a zmontowanie tego pewnie jeszcze dłużej. Także mnie się podobało, a jeśli Tobie spodobał się ten odcinek, to oczywiście zostaw mi łapkę, suba i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Łokieć! Puu!